trzeciego lipca wspominamy dziś świętego Leona drugiego papieża. Otóż święty Leon drugi papież zasiadał na tronie papieskim zaledwie od siedemnastego sierpnia sześćset osiemdziesiątego drugiego roku do trzeciego lipca sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, a więc mniej więcej przez rok. Liber Pontificalis opisuje go następującymi słowami. Sycylijczyk, syn Pawła, obdarzony wielkim darem wymowy, dostatecznie obyty z Pismem Świętym. Posiadał niebywałe umiejętności w zakresie greki i łaciny, pieśni i psalmodii, świetnie i dogłębnie wykształcony filozof, inicjator wszelkich dobrych dzieł, miły i drogi nauczyciel ludu, miłosierny dla ubogich i w ogóle wielkiego serca. Leon drugi objął stolicę apostolską po świętym Agatonie. Został wyświęcony przez trzech biskupów diecezji rzymskiej: Ostrii, Porto i Albano. Tego ostatniego zastąpił biskup z Velletri. Właśnie wtedy pojawiła się pierwsza wzmianka o tym zwyczaju, który utrwalił się na całe wieki. Leon drugi zatwierdził postanowienia Soboru Konstantynopolitańskiego trzeciego, samodzielnie tłumacząc jego akta z greki na łacinę i przekazując je biskupom zachodnim. Duży rozgłos uzyskał sąd wyrażony przez niego w liście posoborowym, a dotyczący papieża Honoriusza pierwszego. Pisał tak: przyglądamy się uważnie również Honoriuszowi, który nie przyniósł chwały tronowi Piotrowemu doktryną zgodną z apostolską tradycją, lecz dozwolił, aby niepokalana wiara została sprofanowana zdradą. Słowa te wywołały potem wielkie oburzenie wśród protestantów, gallikanów i tym podobne. Jak papież miałby oskarżać innego papieża? W rzeczywistości Leon drugi nie oskarżał Honoriusza pierwszego o herezję. Wina tego drugiego miała polegać na niedostatecznej obronie czystej wiary katolickiej lub innymi słowy na błędnej politycznej ocenie monotelizmu, ponieważ ówczesny papież nie dostrzegł i zbagatelizował problem monotelizmu i wynikającego z zaniedbania lub braku teologicznej przenikliwości. Według Leona drugiego wina Honoriusza pierwszego miała polegać na niedostatecznej obronie czystej wiary katolickiej lub innymi słowy na błędnej politycznej ocenie monotelizmu, wynikającej z zaniedbania lub z braku teologicznej przenikliwości. Słowa Leona drugiego były surowe, jednak nie dawały odpowiednich podstaw do interpretowania ich jako kwestionujących doktrynalną nieomylność papieża. W ostatnim zwykłym wydaniu Martyrologium Romanum Dzień Świętego Leona drugiego zapisano pod datą trzeciego lipca, jednak reforma z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku usunęła święto z kalendarza Kościoła Powszechnego. A Tobie niech Pan Bóg błogosławi.